Kilka lat temu dopuściłem się maratonu recenzji gier z serii Contra. Seria ta, pomimo iż nie bójmy się spojrzeć prawdzie w oczy, jest martwa od ponad dekady, a szanse na jej wskrzeszenie są raczej marne, to znaczy dokonano jakiś czas temu właśnie takiej próby, lecz nie bez powodu się o niej nie mówi. Było to bardziej bezczeszczenie zwłok, aniżeli złożenie hołdu ogólnie szanowanemu weteranowi. Contra bowiem to nazwa znana każdemu graczowi pamiętającemu lata dziewięćdziesiąte, gdy Pegasus był podłączony pod wiele polskich telewizorów. Zarówno oryginalna Contra, jak i jej druga część o tytule Super C były ulubionymi grami wielu Polaków. Tak jak lata wcześniej wielu Amerykanów. Jednak na tych dwóch tytułach znajomość tej serii wśród rodzimych graczy się przeważnie kończy i nawet się temu nie dziwię. Konsole szesnastobitowe, na które powstały kolejne dwie świetne odsłony tej serii, w tym przede wszystkim wybitna i obowiązkowa na każdym streamie z Mega Drive'a Contra Hard Corps, nie cieszyła się u nas popularnością. Gdyż zwyczajnie ogromna większość z nas przeskoczyła tę generację i po Pegasusie dostała od razu PlayStation jeden lub P C ta. Wprawdzie na szaraka wydane zostały dwie gry z tej serii, ale stworzone przez Amerykanów w czasie hype'u związanego z trzecim wymiarem okazały się straszną kaszaną. Tak więc kto miał nieszczęście kupić taką na bazarku, ten prędko wyparł ją z pamięci. Fortunnie, za czasów PlayStation dwa Konami wciąż było poważanym graczem na rynku gier elektronicznych. Nauczeni błędami z czasów poprzedniej generacji postanowili zaprzęgnąć własną ekipę do wskrzeszenia marki na najpopularniejszej maszynie do grania, jaka kiedykolwiek trafiła do rąk graczy, czyli PlayStation dwa. W ten sposób powstały dwa wyśmienite tytuły, przy czym tego drugiego omówiłem już podczas wspomnianego maratonu. Neo Contra, pomimo zmiany perspektywy z side-scrollera na rzut izometryczny, jest kolorowym, wyśmienitym, wypełnionym po brzegi akcją i doprawionym pozytywnie idiotyczną fabułą oraz cutscenkami hołdem dla całej serii. Jest to gra tak dobra, że znać ją powinien każdy fan strzelanek tego typu, a już na pewno każdy fan Kontry. Shin Contra, czy też Contra Shattered Soldier jest bardziej konserwatywna. Najbliżej jej do Hard Corps i temu nie ma się co dziwić, gdyż postanowiono tutaj zignorować kiepskie odsłony z pierwszego PlayStation, tworząc bezpośredni sequel odsłony z szesnastobitowej konsoli Segi. Podobieństw zresztą nie trzeba się jakoś specjalnie doszukiwać. Rozgrywka, w przeciwieństwie do klasycznego schematu kontry, skupia się na pokonywaniu kolejnych potężnych bossów. Chwile, w których strzelamy do zwykłych przeciwników, służą jedynie za odpoczynek pomiędzy kolejnymi bossami. Gra jest niezwykle dynamiczna, a jej poziom trudności również odpowiada raczej temu z ery szesnastobitówek niż z drugiego playaka. Poza tym nawet sam styl wizualny przywodzi na myśl bardziej Hard Corps niż Contra trzy czy Neo Contra. No i ta muzyka. Oj tak.
Ścieżka dźwiękowa Shattered Soldier jest tak ostra, że można nią obierać ziemniaki, z których później można uzyskać wódkę, która jednak i tak kopnie się słabiej niż ta muzyka. Wiem, że to kwestia gustu i nie każdemu spodoba się coś tak mocnego, ale ja jestem w stu procentach jak najbardziej na tak. Przy czym w życiu nie będę mówił, która kontra ma najlepszą muzykę, bo każdy wie, iż każda stworzona przez japońską ekipę, poza trójką na Super Nintendo, ma wybitne jak na swoje czasy audio. Szczerze mówiąc, brakuje mi tutaj jedynie tych kiszowatych, przezabawnych dialogów z Neo Contra. No ale tamta z założenia miała być absurdalnym hołdem dla całej serii. Omawiana gra stara się być czasem trochę zbyt edgy, ale wszystko w granicach dobrego smaku. Na temat grafiki również złego słowa nie wspomnę. Nawet wersja europejska daje się odpalić w sześćdziesięciu hercach i te magiczne sześćdziesiąt klatek na sekundę utrzymuje choćby nie wiem co. Oczywiście, grafika dwa D miała i ma pewną przewagę nad trzy D i w grach tego typu jest ona dobrze widoczna. Chodzi mi oczywiście o czytelność, nawet przy bardzo szczegółowych modelach trójwymiarowych. Właśnie przez wzgląd na to, wiele oldschoolowych shooterów z ery wczesnego trzy D jest dla mnie mniej grywalnych. Po prostu wszystko się zbyt zlewa, stapia i nie widzimy zbyt dobrze nadlatujących pocisków, a w ekstremalnych przypadkach nawet wrogowie wtapiają się w tło. Tutaj jednak nie uświadczymy nic z tego. A co więcej, fakt, że wrogowie składają się z poligonów, został wykorzystany jako zaleta. Bossowie bowiem będą się często transformować i przekształcać, co jest łatwiejsze do zaimplementowania przy wykorzystaniu tej technologii oraz zwyczajnie wygląda lepiej. Gra ma cztery podstawowe poziomy, podczas których utrzymuje, że się tak wyrażę, bardziej realistyczną estetykę. Różne doki, zbombardowane miasto, podmorska baza, wszystko będzie takie metaliczne i przywodzące na myśl hardcore. Jednak możliwe do odblokowania dwa kolejne poziomy czerpią w pełni z poziomów, podczas których walczyliśmy z kosmitami w dwóch pierwszych grach. Wszystko będzie takie mięsiste, krwiste i pulsujące. No, w sumie, zanim to nastąpi, będzie nas czekać remake pierwszego poziomu z pierwszej Contra, wraz z jego bossem oraz zremiksowaną muzyką.
Jak na razie wszystko ładnie, pięknie, ale co z najważniejszym aspektem kontry, czyli to, jak się w nią gra. Oj, wybornie. Wybornie! Shattered Soldier czerpie to, co najlepsze z hardcore, jednocześnie unowocześniając pewne aspekty tak, by żadna porażka nie stawała się źródłem zbędnej irytacji oraz zbyt srogą karą, a zwyczajnie służyła za kolejny krok postawiony w kierunku wymasterowania gry. I już tłumaczę. U podstaw mamy tu po prostu hardcore, czyli grę skupiającą się na wielufazowych walkach z wielkimi bossami. Tak jak powiedziałem, strzelanie do zwykłych wrogów to odpoczynek i relaks. Poziomów jest mało, ale są w miarę długie. Każdy ma jeden checkpoint, równo w środku. Jak tylko do niego dojdziemy, będziemy mogli w razie utraty wszelkich żyć od niego kontynuować. Pod warunkiem, że nie zabraknie nam i kontynuacji. W takim wypadku zaczynasz wszystko od początku. Żyć, niezależnie od ustawień, mamy siedem, a jak przystało na contra, każdy błąd kosztuje nas jedno z nich. Niezależnie, czy zostaniemy trafieni przez pocisk, wpadniemy do przepaści, czy dotknie nas wróg. Tyle, że zawsze mamy ze sobą wszystkie trzy dostępne w tej grze bronie. Każda z nich ma ponadto dwa tryby ognia. Zwykły, skuteczny i łatwy w użyciu karabin maszynowy może wystrzeliwać pocisk zasypujący cały ekran kolejnymi pociskami. Sunące po ziemi miny okażą się przydatne częściej niż myślisz, a jako tryb alternatywny pozwalają wystrzelić tuzin samonaprowadzanych rakiet. Miotacz ognia ignoruje takie rzeczy jak tarcze trzymane przez wrogów, zadaje największe obrażenia w grze, ale ma ograniczony zasięg. Jego tryb alternatywny to przebijający wszystkich wrogów na wylot pocisk przypominający laser z odsłon ośmiobitowych. Pozwala on na zadawanie największych obrażeń z całego naszego arsenału, ale wymaga najwięcej skilla, by zachować celność oraz odpowiednią szybkostrzelność przy jednoczesnym robieniu uników. Naturalnie, część z was, a dokładniej ta część, która w tę osłonę nie grała, powie, że posiadanie wszystkich broni jest głupie i bez sensu, bo powinno się je podnosić podczas samej zabawy. No, nie w tym przypadku. Gdyby to był zwykły run and gun, tak jak starsze odsłony serii, no to i owszem, broń powinna być power-upem, a jej utrata karą. Jednak jak pokazywał Hardcore, czyli zaraz obok Alien Soldier, jeden z pierwszych przypadków run and guna skupiającego się na boss rush, konieczność znajdywania i dzielenia broni pomiędzy dwóch graczy nie tylko mija się z celem, ale jest niepotrzebnym, nieuczciwym utrudnieniem. Wersja japońska tej gry pozwalała nam nawet zachować giwerę po zostaniu trafionym, a opcję tę usunięto jedynie dla wydania międzynarodowego, które miało być umyślnie utrudnione. Gry tego typu bowiem, jak sama nazwa podgatunku, czyli Boss Rush, wskazuje, skupiają się na walkach z wymagającymi wielofazowymi bossami. Gracz ma się uczyć i zapamiętywać schematy ich ataków, słabe punkty, to jakie bronie w danej chwili użyć.
Ponadto często walczymy z kilkoma, jeden po drugim, zanim odblokujemy kolejny checkpoint. Tak więc wyzwanie płynie nie z przechodzenia kolejnych poziomów tak, by utrzymać przy sobie jedyną słuszną broń, ale z nauki, jak pokonywać bossów. Zabieranie elementów kluczowych do tego mijałoby się z celem gry. I nie mogę się powstrzymać przed stwierdzeniem, że dzisiejsi growi dziennikarze nazwaliby Contra Shattered Soldier Soulsami run and gunów, bo przecież jest bardzo trudna i trzeba się uczyć schematów ataków kolejnych wrogów. Wow! Bo przecież to nie było kluczowym elementem niemal każdej starej gry. Ja, na potrzeby tego materiału, grałem z kumplem, z którym praktycznie od czasów przedszkola gramy w Contra. I nie tylko. Przeszliśmy razem każdą część serii, ale nie tą. Ostatni raz mieliśmy też okazję posiedzieć przy niej jakieś pięć lat temu. Tak więc tym razem podeszliśmy do tematu w taki sposób, że podczas pierwszego podejścia staraliśmy się wymasterować każdego bossa. Podchodziliśmy do nich raz za razem, z każdą próbą tracąc mniej żyć i pokonując go w krótszym czasie. Wymagało to solidnej porcji zużytych kontynuacji, ale podczas kolejnego podejścia od zera zaowocowało szybkim i w miarę bezproblemowym przejściem całego Shattered Soldier. Nagle gra nie była już taka brutalna, a ataki, które wcześniej wydawały się niemożliwe do uniknięcia, teraz omijane były z automatu. Satysfakcja, jaka płynie z pokonania trudnej przeszkody w wymagającej grze, po tym, gdy powtarzało się ją kilka razy, jest najprzyjemniejszym uczuciem, jakim potrafi nagrodzić nas gra elektroniczna. I niestety, stosunkowo niewiele tytułów, które ograłem na przestrzeni lat, potrafi tak zachować odpowiedni balans frustracji, która motywuje do podejmowania dalszych prób, z nagrodą w postaci czystej satysfakcji. Co koniecznie muszę podkreślić, to wszystko, o czym dotychczas powiedziałem, nie byłoby możliwe do osiągnięcia bez prostego, intuicyjnego oraz responsywnego sterowania. Jego schemat rozwijał się na przestrzeni lat i w zależności od tego, na co pozwalała dana platforma. Chociażby dzięki przyciskom L i R Contra trzy miała nieco bardziej intuicyjne sterowanie niż późniejsza Hard Corps. No cóż, z racji tego, iż mowa o grze na PlayStation dwa, przycisków nie powinno do niczego zabraknąć. Tak więc poza skokiem, strzałem i poruszaniem się za pomocą krzyżaka mamy wybór broni przyciskami R dwa i L dwa. Przytrzymując L jeden możemy zablokować strzał w ruchu. Tak, by chociażby strzelać nieustannie w górę, ale idąc w prawo. A przytrzymanie R jeden z kolei zablokuje możliwość ruchu, ale pozwoli nam swobodnie celować. To w połączeniu z płynną rozgrywką w sześćdziesięciu klatkach na sekundę oraz przejrzystą grafiką, jak i przede wszystkim dobrym, uczciwym designem, daje nam wszystkie składowe niezbędne do przejścia tej niezwykle trudnej, ale przyjemnej gry.
Podsumowując, Contra Shattered Soldier jest tytułem, którego nie mogę wystarczająco polecić. Jest to pozycja obowiązkowa dla każdego fana gatunku, serii, akcji, run and gunów. No, cholera. Grałeś w Cuphead? Podobało się? Graj i w to. Jedyne, czego mi tutaj zabrakło, to tego przesadzonego kiczu na pograniczu parodii, którym wypełniona jest po brzegi Neo Contra. No ale widocznie nie można mieć wszystkiego. Shattered Soldier wydany został fizycznie na PlayStation dwa oraz cyfrowo na PlayStation trzy. Oczywiście, jako iż Konami nie jest zainteresowane wydawaniem swoich gier na najnowsze platformy, no może poza najbardziej nostalgicznymi klasykami, to myślę, iż można się w tę grę zaopatrzyć również w nieco inny sposób. Tylko proszę, nie dajcie się odstraszyć w przypadku kilku pierwszych porażek. Ile to ja razy odpalałem tę grę na festiwalu retro, tak by każdy chętny mógł spędzić z nią czas. I gwarantuję wam, że ci, których nie odstraszył pierwszy napis Game Over, byli w stanie zajść całkiem daleko, a każda minuta spędzona z padem w ręku pełna była śmiechów i pełnych emocji okrzyków w przypadku gry w koopie. Tego samego życzę oczywiście i wam, bo o grze tej przypomnieć sobie zdecydowanie warto.